Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie wszystkich witamy w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj skupić się na czytaniach z trzydziestej drugiej Niedzieli Zwykłej. Rozpoczynają się one wezwaniem do szukania mądrości. Posłuchajmy tego tekstu. Mądrość jest wspaniała i nie więdnie. Ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują. Ci ją znajdą, którzy jej szukają. Uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. Kto dla niej wstanie o świcie, ten się nie natrudzi. Znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi swoich. O niej rozmyślać to szczyt roztropności, a kto z jej powodu nie śpi, wnet się trosk pozbędzie. Sama bowiem obchodzi i szuka tych, co są jej godni. Objawia się im łaskawie na ścieżkach i wychodzi naprzeciw wszystkich ich zamysłom. To pierwsze czytanie z najbliższej niedzieli. Jest ono niejako wstępem do poszukiwania Bożych cnót i Bożej mądrości, o których mówi Ewangelia, bo to przypowieść o pannach mądrych i głupich, bądź czasem tłumaczone jest to roztropnych i nieroztropnych. I na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Gale.
i Roman Harmata. Popatrzmy na to pierwsze czytanie właśnie w kontekście Ewangelii, bo Pan Bóg wzywa nas do tego, abyśmy szukali tej oliwy, o której mówią panny. Zastanawiające jest pytanie, dlaczego te, które miały, nie mogły się podzielić z tymi, które nie miały. Bo co płonie w naszych sercach? Płonie miłość. A miłość to pełnia cnót. To jest cierpliwość, łaskawość, miłość, która nie zazdrości, nie szuka poklasku. I nawet gdybym bardzo chciał podzielić się swoją cierpliwością z kimś innym, to i tak tego nie jestem w stanie zrobić. Dlatego te, które miały, nie mogły podzielić się z tymi, które nie miały. Raczej trzeba to nabyć w trakcie naszego życia. Szukać tych okazji, gdzie Pan Bóg będzie w jakiś sposób szlifował tę naszą cierpliwość. Być może nawet w zderzeniu z trudnymi ludźmi, bo wtedy widzimy rzeczywiście, jacy jesteśmy, jak reagujemy, gdy brakuje chociażby tej pierwszej składowej miłości. A więc ta lampa musi płonąć. Popatrzmy na te czytania i zastanówmy się, jak zdobywać tę właśnie oliwę, która ma płonąć w naszych sercach.
Dla mnie osobiście te wszystkie kwestie, o których tu mówimy, są tylko tłem do, do tego, co jest najważniejsze w dzisiejszych czytaniach, bo to wcale nie o żadne panny chodzi, ani, ani o żadną oliwę, ani, ani o lampki tym bardziej. To tylko zwykły obraz, który ma nas podprowadzić do rzeczy kluczowej i najważniejszej, a jest nią relacja z żywym Bogiem. Oczywiście ta metafora użyta przez Pana Jezusa, ona jest bardzo dobrze znana współczesnym Jego słuchaczom. Uczta na przykład, która jest metaforą życia wiecznego w Bożym Królestwie, naznaczonym oczywiście szczęściem zbawionych. Tym Panem Młodym jest oczywiście Chrystus jako ten boski oblubieniec. Ta oblubienica to jest Kościół, więc Tej symboliki jest bardzo dużo, a te panny to symbolizują nas wszystkich, całą, całą społeczność, cały świat, ludzi, których Bóg stworzył od początku stworzenia aż do, aż do końca. No, a, a ta oliwa oczywiście symbol tego Bożego życia, ta nasza gotowość, to duchowe usposobienie, te wszystkie cnoty, o których już tutaj mówiłeś, prawda, które dziś całe życie przebywając przy Bogu, Jego wybierając jako pierwszego, w naturalny sposób gromadzimy, nie? W naturalny sposób. I tym samym takie wezwanie dla nas do tej gotowości, o czym nam mówi zresztą aklamacja przed Ewangelią dzisiejszego dnia, żebyśmy po prostu czuwali i byli gotowi, bo o godzinie, w której się nie domyślamy, Syn Człowieczy przyjdzie. Ale to, tak jak mówię, wszystko zazębia się i skupia na tej podstawowej, najważniejszej sprawie, którą przynosi nam Chrystus, a Chrystus przynosi coś całkowicie radykalnie nowego, mianowicie nowe życie w Nim samym. To jest radykalne przesłanie Ewangelii. On przynosi propozycję relacji. Chrześcijaństwo to nie jest ideologia, to nie jest zbiór praw, z moralnych zasad, nawet przykazań, skądinąd oczywiście bardzo, bardzo nam potrzebnych, żeby dojść do, do Królestwa, żebyśmy się tu nie pogubili, prawda? Czyli takich wskazówek, znaków drogowych, byśmy powiedzieli, konkretnych sygnałów. Stój, zatrzymaj się, przemyśl te kwestie, tego raczej nie wchodź w te kwestie, tu idź, prawda? Ale to chrześcijaństwo nie jest tylko zbiorem jakichś zasad, tak jak powiedzieliśmy, według których po prostu ustawiamy swoje życie. Przede wszystkim chrześcijaństwo jest relacją, a więc jest, jest gotowością wejścia w życie Boże, zaproszenia Boga do siebie, bo Bóg stoi i ten obraz, myślę, powinniśmy mieć przed oczyma, który ciągle jest i puka do naszego serca. Każdego dnia. I puka, i czeka, cierpliwie czeka na to, że go wpuścimy. W żaden sposób się nie narzuca. Nie wchodzi, jak to się mówi, z butami w czyjeś życie. Jest niezwykle delikatnym Bogiem. Stworzył nas darem wolnej woli, rozumu. Mamy ich używać. Dobrze, jeśli używamy za Bogiem, a nie przeciwko Niemu. I czeka na tę odpowiedź. I pyta, czy chcesz być ze mną? Czy chcesz, żebym z tobą wieczerzał? Bo jak zaprosisz, to wejdę i będziemy wieczerzać z moim Ojcem razem. Czy chcesz być ze mną już tu? Bo życie Boże, życie wieczne, moi drodzy, pamiętajmy, ono nie zaczyna się po śmierci. Ono zaczyna się teraz, za życia. To nie jest tak, że my tu żyjemy jakimś innym życiem, a po śmierci zacznie się inne życie. Kompletnie niezwiązane z tym na ziemi. To jest nieprawda. Życie po śmierci będzie wypadkową życia na ziemi, jego konsekwencją. Jeżeli my pragniemy Boga ponad wszystko i nade wszystko, no to najprawdopodobniej możemy i mamy prawo mieć taką nadzieję, że po śmierci to się wydoskonali w sposób dla nas na dziś niezrozumiały. Kompletnie nie do ogarnięcia, bo nasze zmysły nie są w stanie nawet tego wyrazić ani, ani pojąć. Więc nasze życie będzie naturalną konsekwencją. I znowu w taki czy inny sposób, prawda? Pismo Święte w innym miejscu Paweł powie, że temu, kto dobrych dzieł dokonywał, no to na życie wieczne, a tym, kto źle, no to na potępienie. Prawda? Czyli jakie owoce też w sobie rodziłem właśnie. To, to jest to. I co ja zdobywałem, czym żyłem, gdzie był mój skarb. No moglibyśmy tu całą Ewangelię streścić.
Bo gdzie ten skarb był, tam było moje serce. Czyli fakt, my wyznajemy, że Jezus jest i Panem, i najlepszym przyjacielem i właśnie z jako tym najlepszym przyjacielem ja chcę przebywać. Ja już teraz chcę, żeby On był kompanem mojego życia głównym. Ja chcę na Nim to życie budować, jako na fundamencie, jako na skale. Ja wiem, że bez Boga ani do proga. Ja całe moje życie dedykuję temu, żeby Boga i nade wszystko Jego w moim życiu poszukiwać, żeby nade wszystko troszczyć się o sprawy Królestwa Bożego, bo wtedy wiem, zgodnie z obietnicą Chrystusa, że wszystko inne będzie mi dodane w swoim czasie i na właściwy sposób. Nie muszę się o nic martwić, ale najpierw ma to być Bóg. Ja tę wieżę swoją, jak mówił w innym miejscu Pan Jezus, prawda, buduję, to roztropnie przeliczam, jak kalkuluję, żebym wybudował, a nie żeby ktoś później stanął i roześmiał się, aha, no, brakło mu środków, żeby wykończyć, prawda? No bo raz Chrystus był ważny, a inny razem nie, bo świat mnie pochłonął. Czyli nie, muszę iść jednym kursem, a tym kursem jest odkrywanie Bożego życia w sobie i zadbanie o to życie poprzez modlitwę regularną, stałą, poprzez stałe praktykowanie sakramentów, prawda, które w Kościele są takim najbardziej radykalnym objawieniem się Boga. My w to wierzymy. Przez słuchanie Jego słowa, czytanie Pisma Świętego, prawda, każdego dnia, przemienianie swojego życia właśnie w oparciu o to słowo, bo tak naprawdę nie ja je będę czytał, ale to słowo będzie czytało moje życie i ja będę swoje życie przez pryzmat tego słowa interpretował, prawda, próbował może dokonywać jakichś zmian właśnie, właśnie napraw różnych i tak dalej, tego nawrócenia, bo jest to przecież proces. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. No i wszystkim tu, o czym już wspomniałeś, to pierwsze czytanie, które przychodzi nam tu z ogromną pomocą, bo to, co my teraz do tej pory powiedzieli, moi drodzy, to nie jest jakaś fizyka kwantowa. <laughs> No to, to nie jest, to nie jest matematyka na poziomie uniwersyteckim. To przede wszystkim to jest, o czym ty mówimy, jest mądrość Boża. Mądrość Boża to nie jest ludzka inteligencja czy ludzka wiedza. To są dwa różne koncepty, bo widzieliśmy nieraz i ja to mogę potwierdzić sam ze swojego życia, prawda, że niejednokrotnie kochana, przepraszam, babcia, emerytka, która modli się różańcem i tylko różaniec jest jej kompanem, Bóg i całe życie, które nie ma wielu klas nawet skończonych, nawet i podstawowej szkoły, jest mądrzejsza od niejednego profesora, doktora habilitowanego największych, najwspanialszych fakultetów uniwersyteckich tego świata. Bo ona dobrze rozumie i wie, o co w życiu chodzi. A on nie. On ma potężną wiedzę z zakresu i w dziedzinie swojej, którą reprezentuje, ale tak naprawdę jest niemrawy na poziomie dziecka, jeśli chodzi o kwestię życia i o co tak naprawdę w życiu chodzi, prawda? Bo to nie chodzi tylko o to życie tu na ziemi. Czyli to jest takie wielopokoleniowe doświadczenie tej mądrości, które my nabywamy z pokolenia na pokolenie. Często też, nie oszukujmy się, w życiu duchowym również na podstawie prób i błędów. Bo to nie jest tak, że to o już się posiądzie. Zobaczcie, że to czytanie z Księgi Mądrości, ono nam pokazuje konkretny proces. To jest proces. To nie zapominajmy, my jesteśmy w szkole życia. W szkole życia Bożego. Często te próby i błędy, to zmaganie się ze samym sobą, To przekazywanie potem na przykład dzieciom naszych tych praw, które nauczyliśmy się my sami, od naszych rodziców, od naszych babci, o czym tu powiedzieliśmy, nie? Przekazywanie im, ale utrwalanie ich też na przykład w tych przysłowiach, których tu już powiedzieliśmy. Choćby to piękne powiedzenie nasze, bez Boga ani do proga. Jeśli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko inne na właściwym. No ile takich przysłów w naszej również tej tradycji jest. Czyli taka ludzka mądrość jest w życiu bardzo ważna, ale znowu jeszcze nie wystarcza. Żeby się teraz w tym gąszczu nie zagubić, tych zawiłych problemów, to potrzebna nam jest jaka mądrość? Mądrość Boża. I o tym my tu mówimy. Mądrość od Boga, który te całe ludzkie życie zna lepiej niż człowiek i umie tym życiem pokierować. A tę mądrość można zdobyć, i tu wracamy do punktu wyjścia, tylko na drodze pobożności. Tę mądrość zdobywa się na drodze głębokiej modlitwy. Autorzy Biblii nazywają tę drogę bojaźnią Bożą. Czyli ta bojaźń w sercu, duch bojaźni Bożej. Ja uciekam od grzechu. Co to jest bojaźń Boża? Nie strach przed Bogiem, ale przed tym, że ja go mogę obrazić, urazić. Nie daj Bóg grzechem. Że mogę to sobie, życie Boże, które tam jest, zniszczyć, przekreślić jednym głupim, powiedzmy, użyjmy tego słowa, wyborem. To jest to. I ci, którzy szczerze prosili Boga o radę, byli gotowi zawsze przyjąć każdą Jego wskazówkę, nie zmarnowali swojego życia. Więc my się też uczymy od tych pokoleń, które były przed nami. Nie? Zobaczcie, jakie to jest piękne, jak się to wszystko wpisuje. I to czytanie z Księgi Mądrości dzisiejsze, które nam no niesamowicie pokazuje prawdę, tę prawdę, że ona nam się objawi, kiedy my będziemy jej szukać. Kiedy to stanie się priorytetem naszego życia.
I to, co tu właśnie ksiądz naświetlił, te wszystkie czynności, te zachowania nasze, te pragnienia nasze prowadzą nas i wypływają jednocześnie z relacji do Pana Boga. I takie inne nazwy, czyli ta pobożność, czy, czy modlitwa, czy mądrość, to wszystko naprowadza nas na, na tą właśnie relację. I te kluczowe słowa, które słyszymy w Ewangelii, zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czyli te wszystkie zachowania, ta mądrość, ta pobożność wypływa ze znajomości pragnienia bycia blisko Pana Boga. I Pan Bóg zna i rozpoznaje. Natomiast jeżeli ktoś właśnie marnuje tę sytuację, marnuje okazję, żeby być z Panem Bogiem, no to Pan Jezus mówi, no nie znam was.
Nie daliście mi się poznać za życia, prawda?
Tak.
Nie wybieraliście mnie, nie przebywaliście ze mną, no kim jesteście? No to to cośmy powiedzieli, nie? Naturalny sposób.
To nie tak, że Pan Bóg potępia, ale po prostu nie było możliwości, nie podjęliśmy tych możliwości, które mieliśmy w życiu.
Nie. Nie podjęliśmy tego wysiłku, czyli zdobywania tej oliwy, prawda, o którym jest tam mowa, tego Bożego życia. Myśmy o to nie walczyli. To nie było dla nas ważne. I teraz przychodzi ostatnia godzina, no i stajemy w kropce. I zobaczcie, że w tej ostatniej godzinie to już nie ma przelewek. To już nawet zachowują się te osoby w egoistyczny, byśmy powiedzieli, sposób. Idźcie sobie same kupić, bo i nam może braknąć. Sorry, mieliście na to całe życie. Kościół was napominał.
Rodzice wam mówili, prosili, dziadkowie, ja jako przyjaciel, drwiliście z tego, szliście inną drogą, teraz nagle przychodzi przebudzenie, bo jest ostatnia godzina, no ale może okazać się, że jest za późno. Oby się tak nie okazało. Oby się tak nie okazało. My się modlimy i pragniemy, żeby ten nasz ostatni dzień, ostatni moment, ostatnia godzina, ostatnie tchnienie było takim znalezieniem tej prawdziwej perły, żeby się okazało, że wow, rzeczywiście, to jest to, to jest to, całe życie walki nie poszło na marne.
To jest całe życie starania i zmagania i to, co właśnie czytamy w pierwszym czytaniu. Kto dla niej rano wstaje, wnet się trosk pozbawia, kto rozmyśla, kto jej pragnie, to właśnie osiąga to zbliżenie, to poznanie Pana Boga.
Bo to nawet w taki prosty sposób. Wstaję rano, prawda, i pierwsza myśl, gdzie biegnie? Zastanówcie się. Gdzie biegnie moja pierwsza myśl? Bo jeśli biegnie do Boga, to jest to taki papierek lakmusowy, że to Boże życie we mnie jest, że ja o nie dbam, że, łask- że ja współpracuję z łaską Bożą i Bóg się udziela. Natomiast jeżeli te pierwsze myśli biegną gdzie indziej, nie wiem, do telefonu, żeby zobaczyć co nowego na Instagramach, czy tam w różnych innych mediach społecznościowych, czy we wiadomościach, czy w świecie, to jakim ja duchem żyję? To jest taka prosta sprawa, nie? Teraz rano wstaję, dla kogo wstaję? Czy tylko wstaję dlatego, bo trzeba rodzinie zapewnić chleb, długi pospłacać, kredyty do spłacenia, to i tamto? Czy to jest jedynym motywatorem mojego wstawania rano? Czy jest Bóg? Czy jest ta mądrość, którą chcę zdobywać po to, żeby służyć moim bliźnim? Żebyśmy razem szli do nieba. Bo jestem ojcem rodziny, bo jestem matką, bo to, bo tamto. Pierwsze co, nie? To jest właśnie to pytanie. Takie świadectwo ojca Maksymiliana Kolbe, którym pierwsze, po pierwsze po przebudzeniu zawsze wstawał, to trzy razy padał twarzą na ziemię, kłaniał się. Tak jakby dzisiaj muzułmanów widzimy, jak się modlą. Ojciec Maksymilian trzy razy uderzał właśnie głową, klęcząc o posadzkę, oddając chwałę Bogu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. To jest to, gdzie moje myśli pierwsze biegną. Czy pierwszą rzeczą jest znak krzyża? Po wstaniu z łóżka, czy pierwszą rzeczą jest znak krzyża, czy umycie zębów? <laughs> To, to jest pierwszą sprawą. No nie? Gdzie te moje myśli są? Gdzie jest twój skarb, tam jest serce twoje. Gdzie to serce jest?
I jak trzeba zadbać o ten skarb, bo przypuśćmy, że przychodzą te myśli, ale my możemy je szybko odsunąć, biorąc telefon do ręki i już nie ma modlitwy, tylko jest już telefon.
No pewnie. I już duch świata, tak. już duch świata wskakuje, nas przejmuje. Więc moi drodzy, strzeżmy się, bo nie znamy dnia ani godziny. Czuwajmy. Czuwajmy, jak mówi nam dzisiaj aklamacja przed Ewangelią, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Zapytaj siebie dzisiaj, jak korzystasz z Bożej mądrości zawartej na kartach Pisma Świętego? Jak przeżywasz spotkanie z Jezusem Chrystusem w czasie mszy świętej? I co czynisz, żeby już teraz, dzisiaj, być gotowym na śmierć i wejść do domu wiecznej uczty z Panem? Niech nas dobry, miłosierny Bóg przytula i błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Szczęść Boże wszystkim.